Skonsultowania się z mężem powiedziała tak, oczywiście, bo pani powiedziała, że ma taki pomysł powstał, że właśnie będzie dobranocka przygotowywana rysunkowo i właśnie czy może by pan Grzegorz Wasowski podłożył głos Garfieldowi. Ja mówię, oczywiście, już w ogóle, absolutnie. I było to bardzo miłe, bo poszłam zobaczyć, jak to wygląda. Była przemiła pani reżyser. Przy okazji spotkałam kolegę jeszcze z chóru z dziecięcych lat, Kubę Milenckiego, który jest bardzo dobrym realizatorem dźwięku i właśnie się specjalizuje w nakładaniu ścieżek w filmach animowanych.
To była bardzo fajna zabawa.
I bardzo ciężka, bo kiedy powstawały piosenki, to jest taki pan, który ma przezwisko w środowisku aktorów, bo przeważnie aktorzy podkładają Kat Gogol, nazywa się, ma nazwisko ma Gogol, nie wiem jak ma na imię.
Mikołaj Gogol, tak.
Mikołaj Gogol, a Mikołaj Gogol, Kat Gogol. I rzeczywiście, proszę Państwa, to co on wyczyniał z tym biednym Grzesiem, a z każdym tak robi.
A ja mam zawziętość, że zawsze do perfekcji dążę, więc ja się pozwalałem katować nawet tam 3 godziny, żeby zaśpiewać tak jak trzeba, bo tam było parę piosenek, a te piosenki to tam, nie wiem, minutowe, a może półtorej minuty.
Piosenki straszne. Po pół taktu nawet. No, nie wyłączyłeś telefonu pewnie.
Dopóki go spotkałem, to wydawało mi się, że ja wszystko tak czysto i bez trudu.
Bo nie kat.
Przepraszam.
A to wyłącz, dobrze?
Może wyczuł, nie?
Nieznany jeszcze do tego.
No to tym bardziej.
Nie lubimy takich.
Nie, no ciachy.
Nie, takie...
Ale przydały się umiejętności też właśnie takie Grzegorza. Dlatego, że tekst jeszcze ścieżki dialogowej, no to w porządku był przełożony. Natomiast piosenki były beznadziejnie przełożone.
Często musiałem poprawiać, bo były takie...
I pani reżyser się zgodziła, uzyskała jakąś tam zgodę gdzieś wyżej, no tym bardziej, że to było bez... Grzegorz nie żądał honorarium za to, tylko chciał, żeby po prostu to było dobre, tym bardziej, że no już dla dzieci to naprawdę musi być najwyższa jakość, a to było takie drętwe jakieś.
Te czołówki też poprawiałem, bo w czołówkach ktoś tam ustalił, że one się nie będą zmieniać tam raz na 7-10 odcinków, że to samo, więc ja zmieniałem te żarty, no bo uznałem, że to bez sensu, żeby tym samym tekstem.
Mhm. A tam zawsze był jakiś żarcik, jakaś scenka. No i dzieci tak.
Ale to naprawdę było fajne, to miało świetny odbiór, wręcz entuzjastyczny, no i oczywiście nie było pieniędzy, żeby kolejne sezony ściągać.
Zabrakło pieniędzy.
I skończyło się na tym jednym, który został kilkakrotnie powtórzony.
A dzieci uwielbiały i mamy bardzo...
Ach, to była świetna historia.
To była świetna historia, bo dzieci naszej dobrej znajomej też uwielbiały tę dobranockę, zawsze na nią czekały. I kiedyś była taka sytuacja, że ja rozmawiałam z ich mamą przez telefon i obie czekałyśmy, znaczy ona z dziećmi, a ja sama, bo chciałam obejrzeć akurat, jak byłam w domu tego kota. I obie mówimy, aha, no dobrze, wiesz, to rozmawiamy, ale poczekaj, to włączymy telewizor i wejdziemy do telewizora, włączamy, a tu nie ma dobranocki, ponieważ akurat była jakaś premiera i wtedy dzieci oczywiście, nieważne, bo jest premiera w teatrze, w operze filmu jakiegoś, coś i trzeba zrobić wielkie show w telewizji. I akurat o 19:00. No i słyszę, że tam po drugiej stronie jest jakiś ryk i rozpacz, że przecież no miał być kot i teraz tym dzieciom trzeba wytłumaczyć. No to szybko podjęłyśmy decyzję. Ja mówię, Kasiu, no to poprosimy Tosię do telefonu. Tosia wzięła telefon, a tu dałam Grzesiowi.
Powiedziałem, cześć, tu Garfield. Bardzo cię, Tosiu, przepraszam, że dzisiaj mnie nie ma, ale miałem pilne zajęcia. Rozumiem, że czasem takie historie się zdarzają. No coś tam jej zaimprowizowałem. I ona to wszystko zrozumiała, uspokoiła się i zapewniłem ją, że następnym razem na pewno będę. Ale to nie koniec.
Po kilku dniach słyszymy, że nasza znajoma opowiada, że mąż poszedł odebrać Tosię z przedszkola. No i pani bierze męża na bok i mówi: wie pan, no trzeba by się zastanowić, bo Tosia bardzo fantazjuje. Ostatnio wszystkie dzieci przekonywała, że rozmawiała z Garfieldem przez telefon. A mąż w ogóle nie w ogóle był taki zaaferowany i ponieważ zawsze dziecko ma rację, mówi tak, jak tak mówi, to widocznie tak było.
Nie, nie, nie. On powiedział, no bo rozmawiała. I zabrałem tak.
Ale nie tłumaczył pani, co się stało, tylko tak, no właśnie.
Pani, nie, nic, nic. On to twierdzi, że rozmawia, no bo rozmawiała.
Czy w razie co możemy prosić numer telefonu?
To była naprawdę fajna zabawa. Nawet mi trochę szkoda, uciążliwa, męcząca, chociaż łatwiejsza od tych takich standardowych podkładów, bo Garfield, jak Państwo zauważyli, nie rusza, a jak się rusza, no to już trzeba te kłapy, bo to tak się nazywa, dokładnie podłożyć.
No, męcząca. Bo Garfield nie rusza ustami.
A tutaj tylko trzeba się było zmieścić w czasie.
No, to już jest trudne. Ale to nie był twój debiut w tej roli podkładacza, bo w Rybkach z Ferajny.
Nie? A co?
To bym to malutko, ale tam ośmiornice jakieś, tak?
A, to tak jak malutko, tak.
Zdaje się, coś.
Coś, tak. Jakichś dwóch nieprzyjemnych typków, tak. Czyli tak jak to w naturze.
Ale Garfield był genialny.
No, fajne było. I ja uważam, że kiedyś mieliśmy bardzo miłe
A mamy coś ponagrane, żeby Emil oglądał?
Bo ja nic po prostu nie musiałem udawać, byłem sobą.
spotkanie. No tak, wszyscy mają, był tak.
Ja też taki jestem antypatyczny.
Zrzucę od niego, czy nie? Zrzucę? A, zrzucę go. Mieliśmy fajne spotkanie z Markiem Tobratem, który też był przecież Garfieldem i właśnie od tego zaczęliśmy już tu, proszę. Dwa koty w studiu, ale moim zdaniem Grzegorz był lepszy.
Zdecydowanie.
Tak.
Zdecydowanie.
Lepszy, lepszy, naprawdę.
Ja już skończyłam.
Tak?
No to pokaż.
No i co?
Ja już dwa mam.
O, nawet dwa.
Straszne tempo. Poczekaj, ale to jest... To nie jest do góry nogami.
Teraz musisz opowiedzieć, co tam jest w ilustracji.
To do góry nogami jednak. Nie. Czekaj.
To jest żółw.
To jest co?
Żółw.
A.
Potwór? Żółw.
Żółw?
Żrek.
A tu ryba.
Gra słowna.
A jak to jest tutaj? Oni tu płyną, tak?
Tak.
I tutaj Zarzucili, tak, widzę. I to jest ta ryba, tak?
Tak.
Mhm. A to?
To jest ta budka, co tam się kieruje.
Aha, to się kieruje statkiem. Mhm. Tu jest chyba słońce.
Nie, to jest taka ta kierownica. Taka.
Koło ster.
Ster, koło sterowe.
Koło.
Aha, ale ono jest ponad budką.
A co to jest za krzyż? To są miecze.
Krzyż południa może.
Miecze.
Miecze.
Nie wiemy, skąd to pochodzi.
Nie no, to wszystko jest. A czy ten jest na rufie, czy on jest poza statkiem?
O, to jest taka figura, taka na
Galion, wiem, to co na statku.